Oto klasztor sióstr Urszulanek w Pokrzywnie, siedem kilometrów od centrum Poznania. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym hitlerowcy, zająwszy klasztor, wyrzucili stąd siostry Urszulanki oraz Elżbietanki. Siostry Elżbietanki zostały skierowane do lagru. Siostry Urszulanki zostały uczynione robotnicami rolnymi. W budynku tym do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego mieściła się katownia dla polskich dzieci. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w naczelnym dowództwie Wehrmachtu na specjalnej tajnej konferencji zapadła decyzja. W związku ze sytuacją wojenną należy uczynić bakterie środkiem bojowym. Na ośrodek przygotowania bakterii dla celów wojennych wybrano właśnie Pokrzywno. Szefem instytutu, który został zamarkowany nazwą Instytut do Badań nad Rakiem, został wyznaczony zastępca szefa Służby Zdrowia trzeciej Rzeszy, profesor Blome. Zaraz przystąpiły do pracy brygady budowlane. Utworzono szereg obiektów, które miały być inkubatorami, w których zarażeni chorzy mieli zarażać owady zarazkami dżumy i te owady następnie miały być zrzucane na terenach wyzwolonych już przez Armię Radziecką. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku jesienią prace zostały zakończone. Obiekt wizytował Himmler, Göring i wielokrotnie Greiser. Oto jedno z pomieszczeń w specjalnej, wzniesionej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku budowli, nazwanej oficjalnie Ośrodek Doświadczeń nad Zwierzętami. Jedyne wejście do tej budowli i dla rzekomych zwierząt prowadzi obok podwójnej wartowni esesmańskiej. W tym pomieszczeniu prawdopodobnie mieli być zarażeni dżumą ludzie karmicielami owadów, które następnie miano zrzucać nad obcymi terytoriami. Glazura ścian ze specjalnego szkła, sufit ze specjalnego cementu bakterioodpornego, obramowania